Nawiązanie jeszcze do tego, co powinniśmy jeść na wakacjach, tak? Jak powinna wyglądać dieta wakacyjna, żeby nie stracić naszych muskułów, żeby nie stracić naszych mięśni. Otóż bardzo często spotykam się właśnie z tym, że ktoś jedzie na wakacje na przykład na 2 tygodnie. No jeżeli przerwa w treningu trwa dłużej niż 7 dni, to już jest strzał w kolano albo w oba kolana, ponieważ 7 dni jesteśmy w stanie aktywnie odpoczywać i organizm się regeneruje, natomiast wszystko, co powyżej 7 dni, jest już zabójstwem dla naszej siły, a dla wytrzymałości to nawet 7-dniowa przerwa od treningu będzie powodowała duży spadek wytrzymałości, którą szybko można też odbudować. To jeszcze osobniczo zależy, bo u kobiet jest troszeczkę inaczej niż u mężczyzn, natomiast wytrzymałość będzie bardzo spadała i ona będzie bardzo szybko spadała. Siła nie tak szybko spada jak wytrzymałość, ale wytrzymałość można szybciej odbudować z kolei niż siłę, tak? Więc tutaj są również takie aspekty, jak spojrzymy na to. Więc co się dzieje z naszym organizmem i co się dzieje i czego my potrzebujemy tak naprawdę i co zrobić, żeby nie stracić masy mięśniowej, jeżeli jedziemy na wakacje. Oczywiście pamiętajcie o tym, że jeżeli wakacje, jak już mówiłam, trwają 2 tygodnie, no to niestety albo stety trzeba poszukać sobie siłowni, albo trzeba kupić all-inclusive hotel z siłownią na stanie i robić jakieś treningi po upływie 7 dni albo nawet wcześniej. Fajnie jest, jeżeli na wakacjach też jakiś aktywny odpoczynek się wykonuje. Zresztą znam takie osoby, dla których wakacje polegają na tym, że zwiedzają siłownie w innych krajach i mieszkają w jakichś tam hotelach i sobie chodzą, a to tu ćwiczą, a to tu ćwiczą, a to takich ludzi poznają, a to takich ludzi poznają. No każdy robi to, co lubi. Natomiast jeśli wyjeżdżacie na wakacje, urlop jest długi, szukajmy siłowni albo trenujmy, żeby siły nie stracić, bo z wytrzymałością to, jak już mówiłam, różnie bywa i też trening wytrzymałościowy, nie każdemu się chce robić wytrzymałościowy trening będąc na wakacjach, bo wakacje są po to, żeby odpocząć. Natomiast a trening wytrzymałościowy odpoczynku nie daje, tak? Więc ciężko jest być na wakacjach i jeszcze później robić na przykład 10 serii po 5 co 2 minuty, żeby ta wytrzymałość była utrzymana, więc nie zawsze to będzie szło w parze. Natomiast trening siłowy zawsze zachować trzeba odpowiednie jednostki treningowe, żeby nie wypaść z tej prawidłowej siły. I teraz, oczywiście trening się różni, natomiast nie mówimy dzisiaj o treningu wakacyjnym, jak taki trening wakacyjny powinien wyglądać, ale tylko wspomnę, aktywna regeneracja i dobrze jest zrobić fizjotreningi, jakieś takie rzeczy, niekoniecznie ciężkie, bo jeżeli robicie przysiady na poziomie 200 kg, to podejrzewam, że w siłowni hotelowej może nawet nie być tyle obciążenia.
I może nie być takiego sprzętu i może nie być takich zabezpieczeń, żeby w bezpieczny sposób zrobić takie przysiady. Więc w kwestii diety, jak się powinniśmy odżywiać, żeby zachować masę mięśniową? Taram, taram. Otóż powinniśmy jeść minimum rzeczy, które jemy zawsze. Tak? Ustalmy sobie minimum, maksymalne minimum, czyli daną ilość jajek, czyli daną ilość mięsa, czy daną ilość ryby, daną ilość tłuszczu, daną ilość makroskładników, które zjadamy w ciągu każdego dnia i wówczas jest większe prawdopodobieństwo, że zachowamy istniejącą masę mięśniową. Jeżeli porównujemy na przykład niedobory pokarmowe i jeżeli byśmy nagle popadli w niedobory białka czy niedobory tłuszczu, bo to są składniki pokarmowe, które chronią naszą masę mięśniową przed jej utratą. Posłużę się tutaj własnym przykładem, ponieważ ostatnio wykonywałam trening bardzo szeroko objętościowy, bardzo mocno objętościowy, bardzo mocno wydolnościowy i bardzo mocno angażujący mój układ nerwowy. Świetny trening na hipertrofię, o którym kiedyś powiem, albo jeśli macie pytania, to pytajcie. Natomiast po tym treningu mój organizm w pewnym tygodniu planu treningowego powiedział: stop Ola, odpocznij i nie rób nic więcej, tak? I faktycznie tak się stało. Spięły mi się mięśnie, które w żadnym stopniu nie były możliwe do rehabilitacji. Nie pomagały mi żadne ćwiczenia rehabilitacyjne, które były potrzebne, nie pomagał mi żaden masaż. Masaż powodował, i to głęboki masaż powodował ogromne dolegliwości bólowe, ustępujące na kilka minut, czy tam kilkanaście minut, to później wracało. Tutaj też rozpatrywałam aspekty magnezu, odwodnienia, więc te wszystkie suplementacyjne rzeczy były uzupełniane w odpowiednim stopniu, natomiast to nie przynosiło pozytywnych rezultatów, więc jaki jest wniosek? Było to zwykłe przeciążenie organizmu. I jak się okazuje, po tygodniu przerwy bez wykonywania ćwiczeń rehabilitacyjnych, bo oczywiście próbowałam robić znane mi już w tym przypadku problemów spięcia mięśni rehabilitacyjne ćwiczenia, natomiast one nie pomagały, więc to było takie trochę ściemnianie w cudzysłowie na siłowni. Coś tam robiłam, coś podnosiłam, natomiast tej siły troszeczkę ubyło. Natomiast faktycznie po tygodniu przerwy wróciłam na siłownię i na pierwszej sesji zrobiłam 135 kg w przysiadzie. Oczywiście to był pewien szok dla układu nerwowego, natomiast siła będzie budowana i będzie to wszystko odzyskiwane i powrót do tego obciążenia będzie cały czas w progresie. Natomiast w kwestii masy mięśniowej to wyobraźcie sobie, że w ciągu 7 dni nie straciłam ani kilograma masy mięśniowej, co zwykle i normalnie się dzieje w sytuacji, w której ludzie wyjeżdżają na wakacje, ludzie zmieniają dietę, ludzie jedzą jakieś lody, gofry, cokolwiek, rybę z frytkami, której nigdy zwyczajnie nie jedzą. A dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak dlatego, ponieważ zaczynają ludzie opuszczać swoje minimum posiłkowe. Ja w ciągu tych 7 dni jadłam cały czas taką samą zawartość protein, taką samą zawartość tłuszczu. Oczywiście mniej węglowodanów wieczornych, czy nawet w niektóre dni jadłam powiedzmy 4 jajka mniej, tak? No ale to już w perspektywie takiej ilości, którą posiadam w swoim codziennym żywieniu, to nie jest jakaś duża różnica. Natomiast minimum zostało zachowane dzień w dzień, dzień w dzień, tak? No i czym to zaskutkowało? Zaskutkowało tym, że masy mięśniowej nie straciłam, że mięśnie nie zmniejszyły swoich obwodów. Na wadze waży tyle samo. Ubrania są cały czas takiej samej wielkości i takiego samego rozmiaru, więc również nie ma tutaj mowy o przytyciu albo spadku obwodów, o czym już powiedziałam. Więc starajcie się zawsze zachować minimum swoich posiłków, żeby zawsze, czy to jest urlop, czy to jest odpoczynek, czy to są treningi jakieś rehabilitacyjne, czy to jest przerwa rekonwalescencyjna w treningu, jedzenie powinno być takie samo, żeby nie zmienić proporcji ciała, żeby nie dokonała się żadna rekompozycja. A co jest jeszcze istotne i jaki składnik pokarmowy w okresie rekonwalescencji jest najważniejszy? W okresie rekonwalescencji najważniejsze jest białko. Więc tak jak w moim przypadku, jeżeli moje mięśnie były przetrenowane nieco, jeżeli nie dostarczałabym odpowiedniej ilości białka w swojej diecie, normalne, że ciało jest na tyle inteligentne i mądre, bez mojej wiedzy czerpałoby białko z moich mięśni. Natomiast jeżeli dostarczam odpowiedni składnik pokarmowy w swojej diecie, zwalniam swój organizm z czerpania i grabieży z moich mięśni i z mojego ciała substancji białkowych. Więc tutaj logiczne szeregowanie i logiczne ustawienie diety ma niesamowite znaczenie w tym, co my zachowamy, jakiej jakości mamy masę mięśniową, jakiej jakości mamy ciało. Czy to są wakacje, czy to jest wyjazd, czy to jest podróż, zawsze Omijanie posiłku i omijanie swojego minimum jest tutaj z niekorzystnym wpływem dla naszej budowy i naszego ciała, więc trzymamy się zasad, trzymamy się rutyny, bo rutyna jest elementem osiągnięcia sukcesu. Bez rutyny sukces jest niemożliwy do osiągnięcia. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku na moim kanale. Subskrypcja, oczywiście lajki i jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie pytania również. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.